To ja wam puszczę coś, co miało miejsce chyba we Francji w dwa tysiące szesnastym roku. Nie wiem, szesnastym, nie wiem, będzie tam na tym, już nie pamiętam teraz. Zobaczcie sobie, jest to tekst po angielsku, ale jest to prosty angielski, zrozumiecie. Chodzi po prostu o tym, że po jakimś zamachu na synagogę po prostu mm, oczywiście Izrael był oburzony. Na to e, widać pana prezydenta Putina, który z radością z Żydami siedzi przy stole i opowiada, jak to wszyscy w Rosji są mile widziani. A, puszczę to.
Russian President Vladimir Putin has met with European Jewish leaders to discuss their concerns over rising anti-Semitism on the continent. During the meeting, Putin pointed out that many Jews emigrated from Moscow when it was part of the former Soviet Union. He said now they can come back.
Как естественного союзника России в борьбе с ксенофобией, антисемитизмом.
The president of the European Jewish Congress, Moshe Kantor, said the number of Jews fleeing Europe is also on the rise.
Положение евреев в Европе сегодня худшее со времени окончания Второй мировой войны.
He says the situation with Jews in Europe is the worst it has been since the end of World War Two.
Евреи опять охвачены страхом, и совсем реально новый исход евреев из Европы.
The Jews are again in fear, and a Jewish exodus from Europe is quite real.
Например, из вчера еще благополучной Франции эмиграция больше, чем из Украины, охваченной гражданской конфликтом.
There are more Jews fleeing France, which is considered very secure, than from civil war-torn Ukraine. President Putin said they emigrated from here under the Soviet Union, now they can come back.
Пусть к нам едут. Ну, в Советском Союзе выезжали, пусть не к нам.
Last week, a Jewish teacher in the French city of Marseille was the target of an anti-Semitic machete attack. The victim escaped serious injury, protecting himself with a Torah he was carrying. A fifteen-year-old boy has been charged with attempted murder on religious and terrorist grounds. The attack has left the community in fear.
No dobra, słuchajcie, jesteśmy ponownie. Nie wiem, co to miało być na początku, ale że no, zostaliśmy wywołani do tablicy przez samych słuchaczy i widzę, że na czacie ten temat jest gorący. Zarówno na YouTubie, na V K, na Facebooku też, bo, bo ludzie piszą, że jest to program na żywo. No to wam to po prostu puściliśmy. Nie będę tutaj, już mówię wam, kończmy ten temat, bo to szkoda jest czasu naszego, waszego zajmowania się tym.
Tak, Michał, Michał, ale mogę podsumować chociaż no to, co powiedzi, to, co powiedzi, to, co powiedzieliśmy dotychczas.
No,
Mogę to jakoś no, podsumować, no, pod względem historycznym.
możesz podsumować.
<clears throat> Dobra, to jeżeli chodzi o historię, no to musimy no, pamiętać, że no, historia jest nieodłączną częścią naszego dziedzictwa.
A ignorowanie jej faktów no, prowadzi do zniekształcenia obrazu przeszłości. No my nie możemy selekcjonować jakichś faktów historycznych według własnego uznania i widzimisię, no ponieważ no, no prawda ma charakter obiektywny, jakby na to nie patrzeć, zignorowanie bądź zakłócenie faktów z przeszłości no prowadzi do dezinformacji i tworzenia fałszywych narracji po prostu. No i to jest naprawdę, co jest szkodliwe no zarówno dla społeczeństwa, społeczeństwa, jak i dla indywidualnego postrzegania świata. No tak, no, że my jako radio zachęcamy do każdego do otwartości na różnorodne źródła informacji, do krytycznego myślenia i analizy faktów, no zamiast zignorowania prawdy historycznej, bo tylko przez zrozumienie no, pełnej historii możemy unika, unikać no, powtórek błędów e, przeszłości i kształtować e, lepszą przyszłość. To tyle ode mnie.
Spoko, bardzo ładnie. I tyle. Tego ja mówię, nie ma co już tutaj się skupiać po prostu na, na tym temacie. My ten temat zakończyliśmy.
Tak.
A was po prostu prosimy o to, żebyście sobie weryfikowali pewne informacje. Można dotrzeć. Nie wszystko jest jeszcze w internecie, słuchajcie, mm, zakłamane, bo oczywiście teraz jest taka moda, że się historię, czy chcą nam historię pisać na siłę. Kiedyś też mówiliśmy, przywołam temat Jedwabnego i spraw ekshumacji i to, że już teraz jest narracja, że za tym stoją Polacy. I ta narracja jest coraz bardziej żywa i z roku na rok ona się potęguje. Więc jeżeli naprawdę będzie się te fakty historyczne przeinaczać, no to daleko, słuchajcie, nie zajdziemy. No nie, daleko nie zajdziemy. No co, my jako radio niestety będziemy te fakty podawać, a wy sobie sami wyciągajcie informacje i też was do tego zachęcamy, szukajcie, szukajcie, bo są jeszcze źródła w internecie, gdzie można yy, przeczytać to tak jak było, a nie tak jak oni by chcieli, żeby było. O, tak to mogę podać.
No Michale, mogę ze swojej strony dodać, że moja mama jak żyła, to zawsze powtarzała te słowa, że lepsza jest gorzka prawda niż perfumowane kłamstwo.